Cześć, witajcie, z tej strony Lukas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście, oczywiście jest to seria od zera do milionera. No i oczywiście dzisiaj nie może zabraknąć oczywiście tych dwóch osób, e, czyli Pandę,
Siemaneczko!
no i również Konrada,
Witam.
e, którzy sobie już pobiegli do robotki, e, ponieważ dzisiaj e, Konrad sobie zaczyna żniwa kukurydzy, a Panda oczywiście kończy e, sobie akcję z e, sianokiszonką, e, chociaż my też trochę zaczniemy, ale to akurat w późniejszej części odcinka. I tak, dzisiaj jak widzicie znajdujemy się z John Deere'em na sklepie, ponieważ do John Deere'ka dzisiaj kupujemy pewną rzecz, oczywiście taką jak header, e, przystawkę bardziej do kukurydzy, e, bo oczywiście czymś trzeba oczywiście sobie tą ku-, e, kukurydzę obciąć. E, no, mamy Deutz-Fahra, co prawda, z headerem też do kukurydzy, ale jednak no, szybciej robotka będzie szła na tę dwójkę, a w przyszłości może posi-, będziemy siać po prostu więcej tych pól, e, więc w sumie już będziemy mieli jedną rzecz odhaczoną, czyli na przykład taki header.
Przyda się, przyda.
E, kupujemy sobie Capello, e, chyba osiem metrów, e, oczywiście skleroza i zapomniałem, tak, osiem metrów, e, sześć, przepraszam, faktycznie sześć metrów.
Tak, y, sześć.
E, sześć metrów zostanie zakupiona taka przystaweczka za sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych. Jest to no, no troszeczkę no, duży wydatek jak w tym momencie, bo niestety no, e, kolejny kredycik był, no, było trzeba wziąć niestety, e, no bo wiadomo, no delikatnie z, e, z pieniążkami w tym momencie słabo stoimy, chociaż i tak w, w ostatnim odcinku całkiem ładne pieniążki zarobiliśmy. Ale miejmy nadzieję, że to się, mam nadzieję, że niedługo to się już skończy, ponieważ no raczej w przyszłym odcineczku e, no już mam nadzieję, że polecimy sobie ze sprzedażami, ze sprzedażami oczywiście wszystkich plonów. E, tych plonów jest troszeczkę dużo, a i mam nadzieję, że oczywiście te wszystkie oczywiście plony, em, posprzedajemy. E, Konrad, jak tam ci idzie z robotaju, z kukurydzą? Dużo sypie czy nie? Bo tam widziałem.
No jedziesz, to myślę, że będę miał dookoła obkoszone, bo właśnie zrobiłem jeden poprzeciak przejazd i teraz robię drugi poprzeciak.
Hmm. Hmm, dobrze. E, to ogólnie młody, jak z-, ob-, jak w sumie Konrad obkosi już poprzeczniaki, to jak chcesz, to możesz pod-, podjechać tym masyjkiem, nie? No, więc tak ogólnie.
Mhm.
Mm, co jest...
A nie Claasem?
E, przepraszam, Claasem, co ja gadam?
<laughs>
No. Tak, Claasem, Claasem, Claasem. Sorry, bo mi się pomyliło. E, I tak, co ja chciałem powiedzieć, to chciałem powiedzieć, e, to, że poza odcineczkiem trochę roboty zostało zrobione. E, oczywiście robota, która no, mm, główna została zrobiona, witam serdecznie. E, to tak. E, e, wiesz co, nie wiem, czy nie obkoszę poprzeczniaków pierw, wiesz?
Wiedziesz za mną?
Tak się zastanawiam, ale chyba tak zrobię.
Dobra.
Poprzeczka tutaj walniemy, walnę. E, I tak, no rozkładaj się.
Czemu ty składasz?
Nie no, bo niechcący, bo chciałem rozłożyć kombajn, a miałem na headerze i no. O, wiem, co będzie. Dobra. O! I, i John Deere wszedł tak. W Kukurinę, proszę bardzo, jako piękne.
Ciekawe, czy na dzisiaj paliwa starczy.
Miejmy nadzieję, że tak. No troszeczkę John Deere zażarł nam paliwa, miejmy nadzieję, że da radę. Chociaż rezerwa mu się pali, ale no miejmy nadzieję, że dzisiaj i te żniwa zakończy pomyślnie i, i mam nadzieję, że się oczywiście uda z, oczywiście z mm, ścięciem tego pola, e, bez jakiejś tam większej awarii, czy tam zabraknięcia paliwa, ale zobaczymy, wiadomo. Zobaczymy, zobaczymy jak to oczywiście e, wyjdzie. No sześć metrów, przystawka całkiem dobro, dużą robotę robi. Jak e, chyba...
No ja praktycznie jeszcze raz tyle teraz niż w Deutschlandu było, nie? Także...
O, bo w Deutschiku masz chyba trzy metry, nie? Dobrze pamiętam.
Roboty musi robić. A y, ogólnie zrobisz jeszcze tu poprzeczniak od góry
No, no, tak, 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 tak.
Dojcie,
i przetnij się prosto, nie? Na tym winklu, tak żeby już to fajnie było.
w Dojcie jest dokładnie trzy i cztery metry.
O, to robi. A, a ty młody, który, yy, młody, co ja gadam, a ty Konrad jedziesz od tamtej strony, tak?
No wiem, wiem.
Dobra. To ja do tamtej strony sobie. Dobra. E, i tak, dobra, to...
I przetnij się na równo, nie?
Ja wiem, wiem, wiem. E, I tak, co ja chciałem powiedzieć, to chciałem również powiedzieć, że poza odcineczkiem trochę robotki zostało zrobionej. E, taka główna robotka to... E, czekajcie, tylko sobie włączymy G P S, G P S-ika. E, proszę bardzo, Ctrl W. E, żeby już pokazać wam widzowie, co, na jakich polach została oczywiście zrobiona robotka. I tak, e, robotka została zrobiona na polu numer e, pięćdziesiąt dwa. Tam zostało dosiany jęczmień do końca, więc tam już jęczmień mamy ładnie, wszystko ładnie posiane. No i również na polu numer dwanaście, tam dwa poletka zostały posiane jęczmieniem. E, dzisiaj po kukurydzy, tutaj po kukurydzy w sumie jest w planach, żeby e, posiać sobie jęczmień również, tylko nie, e, jak to wygląda z terminami w sumie tego jęczmienia? Czy da się dzisiaj siać? Da się dzisiaj siać, więc gitara. E, więc tutaj no trochę roboty będzie na tym polu, bo będzie trzeba rozrzucić obornik, bo najprawdopodobniej tutaj będzie obornik rozrzucany, albo gnojówka, to akurat, ale może do gnojówkę rozrzucimy w sumie, rozlejemy. E, więc raczej gnojówka tutaj będzie rozlana, e, będzie trzeba rozlać gnojówkę, no i również tutaj leci oczywiście oreczka, e, ale to raczej się dzisiaj tym nie zajmiemy, zobaczymy, może zajmiemy się na kolejnym odcineczku, albo zajmiemy się może na jakimś live'iku, który może będzie.
Młody jedziesz? O, o, jedzie akurat.
E,
Weź tak postaw tu, teraz tak. Eee, na drodze, na drodze. Albo dobra, no. Zjedź tak blisko tego i może byśmy miniaturę sobie zrobili na odcinku, co?
wiesz co, no można by było.
Tak tylko mówię, nie?
Czy ogólnie to nie wiem, ale może zrobię poza odcineczkiem, tylko sobie zapiszę giereczkę w tym momencie no i sobie po prostu cofnę potem, nie?
To sobie zapisz.
No i tak. Dobra. dwunasta trzydzieści sześć, więc gitara. Do tej godzinie będę miał sobie save cofnięty.
Ile ty jedziesz z tym headerem?
Dyszkę.
Aha, a pędzisz jak głupi.
Ty ile jedziesz? Serio?
No.
O, ta robotka idzie, panowie.
Mm, idzie, idzie na dwa kombajny.
Robótka, ty tam do swojej robótki idź, młody. Bo nie będziesz miał wypłaty, po premii będzie, zobaczysz.
Mhm.
Jeszcze cię stukłem.
No niestety. Wiesz co, poczekaj, przetnę się. A czy wiesz co, może ty tnij od tej strony, ja w sumie się przetnę gdzieś po środku i ja wezmę po jednej stronie, będę ciął, a ty po drugiej, nie?
Tak sobie myślę i tak zrobimy. Dobra, tutaj będzie gitara. Może to nie jest jakiś genialny środek, ale no to akurat wiadomo, jak się przetniemy od tej strony, to chociaż może po części może to nazwać środkiem. Po części tak można nazwać. Ale no, wiadomo, zobaczymy jak to wyjdzie. No i ciekawe, co mnie najbardziej ciekawi, zobaczymy ile sypnie tej kukurydzy.
Chodzi o to, żeby się przeciąć, a nieważne czy na środku, czy na boku, czy gdzie. Tak?
Dokładnie. Może być tak. Co mnie akurat najbardziej interesuje, to ile sypnie tej kukurydzy.
Ej, Karolek już jedzie odebrać kukurydzę.
E, tak, ale kukurydza to dopiero w czerwcu, więc niestety Karolek będzie zawiedziony.
Patrz, o, o, o.
A proszę bardzo, no jedzie, jedzie, dzielnicowy.
Jedzie.
No, ale
On już się szykuje na listopada, nie? Na jedenastego.
tak, pewnie tak będzie.
<laughs>
No człowieku, tam będzie miał tyle przewożonego towaru, że to szok. No i tak, no zobaczymy ile tej kukurydzy wiadomo sypnie. Mam nadzieję, że jak najwięcej. No ale wiadomo, zobaczymy. I też to po pierwsze rzecz, ile sypnie, a po drugie...
Ale teraz odkryłem magię w farmingu, nie?
No, jaką magię? Jak wyjdziesz z kasy.
Normalnie jest skoszona kukurydza, ale... Ale nie jest. I normalnie...
<laughs> Jest skoszona kukurydza, ale nie.
I z... wzią... Była tekstura w headerze i normalnie mi jeszcze do zbiornika nasypało, nie?
No.
Pozdro sześćset.
No tak.
No tak.
No bo dopiero w headerze takim normalnym też tak masz różowy.
Ale niewidoczna jest tekstura jeszcze.
A, no tak, no to, to, to.
Bo skosiłem i normalnie no już się miałem nawracać, ale jeszcze header się nie podniósł i normalnie jeszcze jakaś tam na poprzeczniaku jak ty kosiłeś, to jeszcze się został, nie?
No.
Niewidoczny. O to mi chodzi.
No ja, rozu- ja, ro- ja rozumiem.
Aha, no.
Wiem, o co ci chodzi w sensie.
No widzisz. Powiem, że ładnie tutaj, ja już mam sześćdziesiąt trzy procent.
Ty młody, to my musimy tego sąsiada kosić, żeby sąsiad stracił.
Mm.
Powiem szczerze, że ja idę... Ja już się... Ile masz zbiorników?
Się tam też się będę sypał jeszcze chyba.
No. Ja się sypię teraz. Ej, weź sobie... Dobra.
Nie, bo nie wiedziałem jak się ten, wiesz?
Oje, ale żeś zahaczył, nie? Masakracja.
<laughs> Ja tu jestem przyzwyczajony do dominatorka, to wiesz. Zmieścisz się? Ej.
Jeszcze zmieszczę.
A.
Dominator nie, nie jest wcale dużo większy niż ten Deutz-Fahr.
Dużo mniejszy chyba.
Nie, on jest podobny raczej wielkości. Może trochę... Nie.
Ja ci powiem, że dominator to chyba jest też mniejszy nawet od tego, tego. A może podobny.
No mówię, że też tak. Podobne rozmiary raczej mają.
O może do czwartera dłuższy. Deszko.
Mhm. Ciekawe, czy zas... Choć ci powiem, że jak tak sypie ta kukurydza, to nie, to chyba to ten zestawik sobie za ten zasypiemy, nie? A dobrze, chociaż w sumie sobie zwiozę jeden zestawik taki, więc fajnie by było.
To na pewno, no.
Zawsze coś ciekawszego na odcinku, nie?
Dokładnie, dokładnie. Niż tylko praca w polu.
Aj, bo my nagramy teraz... Sorry, że tak ten, ale my nagramy dwa odcinki z jesieni na sąsiadach i sprzedaż, tak?
No. I by wypadała u was sprzedaż, tak?
Aha.
O. Tak czy nie tak? No tak.
O yeah.
O.
Trzeba żmijkę kupić.
No, dobrze, to muszę sobie kupić żmijkę, bo trzeba czymś to sypać.
No z tego twojego spicherka.
Jaką kupujesz? Zieloną, czerwoną, niebieską?
Jak będzie zima, to ci powiem, dobra?
Dobra.
No dosłownie.
No jest. Albo jak będziemy na tamtej serii, to też ci powiem, nie? Bo teraz to tak średnio mi... Ciężko mi powiedzieć, stwierdzić, jaką kupię żmijkę.
No ja mam dobrą wiadomość, bo może tylko na tydzień pojadę, a może i na dwa.
No to zobaczymy. Też akurat, no... Wiadomo, no jak pojedziesz, no to po części, no szkoda, bo na pewno
Będziecie mieli spokój ode mnie.
No.
to też, więc po części nawet fajnie. Co?
<laughs>
E, ale ogólnie to na pewno trochę sąsiedzi ucierpią, no chyba że zrobimy na zapas taki wielki. Chociaż nie wiem, czy... Chociaż no, liczyć e, to żeby zrobić zapas na dwa tygodnie, to musimy nagrać osiem, od, osiem odcinków, bo tak mniej więcej dwa odcinki, o, no, dwa odcinki tygodniowo do każdego z nas idzie.
To jest sześć odcinków?
E, no, czyli osiem odcinków do nas, do mnie i do ciebie, nie? Więc no raczej wątpię, że osiem odcinków nagramy, więc no raczej no...
No ale trochę, trochę chociaż.
Jako? Dwa tygodniowo. Wyjeżdżam na dwa tygodnie i osiem odcinków.
No.
To cztery.
No cztery do ciebie i cztery do mnie. Ale osiem odcinków, tak?
No właśnie.
Aha, że dwa odcinki tygodniowo na jak jeden kanał.
Na jed-, no na jeden kanał, no.
A, to się chodzi.
Nie.
No.
Nie, na tydzień możemy nagrać zapasu, to na pewno, nie?
No bo jak mam być szczery, to na dwa tygodnie to chyba nie ma co się męczyć, bo to no...
Mm, też mi się tak wydaje.
Moim zdaniem nie ma sensu robić aż takich, e, jakby to powiedzieć, takiego mocno... Tak dużo na zapas moim zdaniem nie ma co nagrywać, bo no... Nie wiem, no.
No bo potem przyjdziemy po tych dwóch tygodniach i powiemy, ty, a co my tu robiliśmy?
Ej, <laughs> tak będzie, nie?
Mm, dokładnie. No, tylko...
A to się okaże, że już żniwa.
Znaczy, czy byśmy nagrywali zapas, czy nie, to i tak tak będzie, ale okej. Akurat nic nie zmienia młody.
No tak.
No tak, ale moim zdaniem lepiej to jak wrócisz nawet po tych dwóch tygodniach i...
Tak, ale mówię tylko młodemu, tłumaczę, że to nic nie zmienia, to co on powiedział.
No.
No racja. Właśnie się skapnąłem. Dobra, ja mam tą samozbierającą zbierać?
Wiesz co, ty jedź jeszcze tam przy świniarni zgrab.
Oh my god.
Bo ja będę chciał pozbierać samą zbierającą, wiesz, bo w tamtym
Oh my gosh.
A, okej.
sezonie chyba ja nie zbierałem i...
U. O, to ja bym John Irkiem pokazał wtedy, tak? Tak, tak, tak.
A pozgrabiać to sobie nie chcesz?
No, nie, zgrabiać nie chcę. Dziękuję. Może na wiosnę będę zgrabiał.
A ja powiem tak, ja chcę, zas-, ja zasypię, mam nadzieję, że wiesz, zasypiemy ten zestawik, co teraz jest na polu i wtedy ja sobie już mogę, no ja cztery i pół, więc.
Na pewno. Ja mam trzy tony już, nie wiem jak ty.
E, więc i wtedy ja będę spadał już, nie? Więc ja będę, będę leciał wtedy już z, no, os-, nowym wiezieniem to na silos, no i jeszcze ten.
Ale by teraz tu miniatura wpadła, nie? Jakby klas stał na środku.
E, młody, jak jesteś na gospodarce, jesteś czy nie jesteś?
Jestem, właśnie dojeżdżam.
E, to weź młody, przestaw mi z sypu e, tego, bo mamy nas tam, gdzie sypie się zboże, nie? E, to zestaw mi tam te, te jakby, ojej, przyczepy, bo tam stoją.
Odstaw.
Odstaw, no.
A, okej.
Zestaw do...
A nie zastaw, czy coś takiego, co powiedzieć.
Zastaw, Lombardzie pod zastaw może być też i tak.
Bo,
Nie, to się pozostaw?
bo o, <laughs>
Uuu.
o,
A co zostawiasz? John Deere'a?
Nie wiem.
bo one są ten, co nie?
Niedługo chyba tak będzie. Co?
Bo one, sto, bo one stoją na wysypie i ja mam je zabrać stamtąd.
No przestawić.
Wiesz, ko komornik za niedługo go zabierze i tak, to wiesz.
No wiem. Też prawda. No to teraz komornik będzie miał, e, wiesz co, e, będzie miał tak, header do zboża, do zboża, do kukurydzy. Full wypas, nie? Człowiek.
Człowieku.
On własną gospodarkę założy, mówię ci.
No. Czy jak zacznę?
Ale krzywo wjechałem, nie?
Mm.
No widzisz. Nic to ci nie poradzę sobie.
No dobra.
Cztery tony.
Tu, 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 tu. No ja siedem.
Ile masz?
Siódemka. No to raczej na pewno będzie zasypana już, już jest zasypana na, na sto procent już przyczepa, więc...
Tak naprawdę jak ty byś się zasypał, to już jest zasypany. Także wiesz, wysypał.
No.
Dobra, odstawimy.
Młody, te, młody też na żniwa idzie w tym tygodniu. Akurat to tak się zgra, że i tak byśmy musieli do młodego nagrać ten, nie?
No właśnie, chyba tak się zgra, no.
No jeszcze nawet jak młodego nie będzie, tak, to też ja mam serię od początku, więc to jest akurat ten plus.
No.
Oj, to se, na, to se nadrobisz, jak, jak masz coś do nadrobienia.
A jak nie? No. A jak nie, to będę na live'iki, live'iki robił, jak nie będzie mi się chciało nagrywać, no.
<laughs>
Z rana wieczorem. Nie wiem.
Jobany, nie?
Południe wieczorem. No.
Live'icz.
Nie. Na Twitchu założę konto i będę na Twitchu <laughs> streamował.
O, o.
A ktoś tam chciał.
No.
Znaczy, tu się straje taki, no.
Znaczy no, powiem tak, no. Nie wiem, no na pewno większe...
Dużo...
No mów.
No, no mu ty mów. Chyba ja.
Większe, powiem tak, większe zasięgi raczej są na YouTubie. To, to trzeba powiedzieć. Raczej. No i w tym momencie jak mam taki kanał już rozbudowany, bo bądźmy szczerzy, no dobra, no to nie jest jakoś mocno rozbudowany kanał, dwieście siedem, chociaż dla mnie może i jest dużo.
Aha, przyszło mi powiadomienie, panda dołącza do serwera, nie? Pozdro wszyscy na czasie.
Serio?
No.
Panda?
Sypiesz się? O.
No, sypię, sypię. Ty żyjesz, czy nie żyjesz?
O, panda chyba na... Może tam było opuścił.
Co?
A, żyjesz?
Nie, do dwunasta sześć, którą mamy godzinę? dwunasta czterdzieści pięć. Pan dołącza do serwera, nie?
Oczy.
Dwunasta sześć właśnie, a nie dwunasta czterdzieści cztery.
Ale przyszło mi powiadomienie, normalnie czat mi się załączył sam automatycznie.
A może... A, a te nie kliknąłeś niechcący?
A.
Nie, nie, nie. Czego?
No ty jak...
Y.
Y, nie, znaczy przynajmniej ja mam...
T, T jest chyba czat.
No te, te, te.
A nie T.
No.
Nie, nic nie klikałem.
Ale ja chłopie nie wiem, jak to tu zgrabiać tą łąkę, ona jest taka gówniana.
Jak zgrabisz, tak będzie. Konradku, zapraszam cię do John Deere'ka, nie? Yy, nawet nie zmieściłem się w zbiorniku, więc... Znaczy wysypanie, sto siedemdziesiąt pięć litrów zostało, nie? O! Rurka, rurka. Krasik ma chyba problem z odpalaniem tak ogólnie.
Jezus, młody jak zaparł widłami, nie?
To ja jestem, nie? <laughs> Nie ty młody. Ale mogę być młody.
Co?
To ja jestem, nie żeby co. Nie wiem.
Ale młody zaparł się widłami.
Żeby, żeby nie zjechał, żeby nie zjechał, żeby nie zjechał.
O to mi chodzi.
Aha, o to chodzi, dobra.
A ty ruszyłeś z nimi, o to mi chodzi, bo ja widzę, że to ty wiesz, no.
A, dobra. Nie, bo ja tak je, wruszam, nie? I tak mówię, kurkę, tylko jakoś nie idzie, nie?
Żeby nie zjechał.
O Jezus!
O człowieku jak tak...
dwadzieścia dwa litry zostaje w Johnny, nie?
Serio? O.
No. dwadzieścia litrów. Zobaczymy, czy starszy.
Nie no, na pewno starczy.
Raczej starszy. Ale nie mów hop. <laughs>
Przed zachodem słońca, tak?
No.
W razie czego stoi jeszcze Deutz.
Hmm. Czyli tak, czterdzieści, czterdzieści jeden, sześćdziesiąt jeden.
A.
O kurka, rolka. O, ciekawe ile zarobimy w tym sezonie, z tych, ile pieniążków zarobimy z tego, z tych zbóż moich wszystkich.
Ale co zmienia to, że stoi dać? Chodzi o to, ale bo i tak trzeba będzie go ściągnąć jakoś i tak.
Ja wiem.
Kurka, rolka, hola kupimy i gościom nie.
A masz dodanego co?
Nie, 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 nie. Witam, panda.
Jakiś front lifter masz dodany, nie wiem po co.
Wziąłem John Deere'a do tych przyczep, podpiąłem, ale nie chciałem, nie chciałem mi się go odpinać, sorry.
Spoko, spoko. Nie ma problemu, no. Kupiłem John Deere, tego dość parka ci wysypać, co? Tak ogólnie.
Dobra, tu jeden przejazd jest skoszony, czy tam dwa, no.
No to chyba ci, jeden, chyba tam jeden przejazd cały i coś.
Jeden. Idealnie na jeden, nie?
Cztery? Proszę bardzo. No to, no ale w sumie na G P S się przycinałem, to w sumie nic dziwnego, że tak wyszło.
No ale w John Deere'ku to już można G P S-a używać w sumie.
Czemu? W Deutschmarku też można. Bardziej w sześćdziesiątce bym nie użył.
No można.
No wiesz, to nie jest realna seria, to nie, nie gramy realnie tak, no to jest...
No. O, proszę bardzo. O, Karolek znowu robi, nie? Rundkę, nie? <laughs>
O, faktycznie.
Dobra. Ale potem sobie ten, Konrad, jak będzie ci się nudziło, to może pozjeżdżasz kombajnikami i te sprawy, nie?
tysiąc siedemset, tysiąc osiemset... A, to jest zboże w zbiorniku. Mówię, te obroty nie trzymają się, tylko rosną cały czas, nie?
Mm.
Więc...
O, już mam dwa sto tysięcy, dwa sto, nie? Obroty. A tak serio tysiąc dziewięćset.
O. Ale tam ktoś dmucha chyba nosa. Chociaż nie wiem.
No, co, słonia mam w pokoju.
No nie? No właśnie słyszę.
<laughs> Nie, nie słyszę się na słuchawki. Ale wiesz, słonik przynosi szczęście, o co ci chodzi?
Nie no, tak najbardziej jeszcze.
No.
O chłopie, ale drzewo zawadziłem. O.
Dobra, panie Lukasie, co ja mam robić?
Jak skończyłeś? Jak chcesz...
Zasiadaj do Dajcza i trzeba go złożyć i w ogóle, no.
Ci powiem szczerze, no to tak, pozjeżdżajcie sobie maszynkami, a jak chcecie, to może już jedna osoba, nie wiem, rozdawać gnojówkę. No widzę, a jakby ktoś chciał, to...
Dobra, to odjedź rozlewaj gnojowice, ja poszkalam te kombajny.
Okej, to ja mogę John Deere'em?
Czym chcesz?
Będziesz, no nie wiem.
Czym chcesz? No bez różnicy i tego nie będę używał, więc... Więc no.
Masejem chcę.
No, no Masejem nie, ale no wszystkim, ale oprócz co, czego, oprócz Maseja w tym momencie.
Oj, co teraz?
No.
A to ja sobie wezmę klasa. Klasem się będzie łatwiej robić, bo ma y, tą automatyczną skrzynię.
Nie wiem.
Co?
No, klas ma automatyczną skrzynię.
Albo wiesz co, może klasem nie jeźdź, wiesz, bo klas może będzie na pryzmę pójdzie.
Aha.
To jednak... Jak, a, bo też jedna osoba może ugniatać, bo w sumie matura to będzie na pewno wygodne.
A, faktycznie, no. No.
Albo Konrad, ty możesz ugniatać jak chcesz.
To ja będę ugniatać, bo ja jestem specjalistą. Tylko nie wiem, co z tym headerem, kurwa, zrobić. Mówiłem, że będzie mało miejsca jeszcze i tak, i tak.
Kurka, kurka, ale ktoś mnie przywadził. <laughs> Albo mi się tego tak wydawało.
Poczekaj, co ja miałem? A, ja miałem rozlewać gnojowicę. Gdzie jest beczka? Tu stoi beczka.
Ostro napieranie wiatry poszło, nie, w tym momencie.
No.
Jezu, ja już wychodzę z kombajnu, nie? Header odczepi się, no tak.
No tak, przyzwyczajenia, nie? O człowiek.
To ja od świń biorę. I na co ja mam, na co ja mam wylewać tą gnojowicę?
Jak to? No kukurydza.
Wiesz co, ja bym brał od krów chyba raczej, bo krowy mają więcej.
Czekaj.
Sorry, już wziąłem od świń.
Dobra, to następnym razem będzie od krów. Krowy mają czterdzieści tysięcy litrów, a
No, czterdzieści tysięcy, no. No.
Na...
świnie mają trzydzieści, dobra. No, to wiesz, gdzie chcesz.
Ale gdzie ja mam rozlewać? Gdzie mam rozlewać?
Kukurydza. Kukurydza.
Ale tu jeszcze stoi kombajn.
No to zacznij, zacznij od drugiej strony.
No to co ja ci na to poradzę? To jeździ tak. No właśnie. Kurka, chcesz nawet na kombajn rozrzucaj, rozlewaj, nie? Ale...
Mhm.
Dobra, ale ja nie będę kosił paliwa, nie?
O chłopie, jako to, jaki to ma zasięg.
No to ma ładnie.
Jak, jaką to ma sze-
G P S jest...
Zasięg Wi-Fi, nie? Pozdro sześć.
się, jaką to ma szerokość.
Bluetooth, no Bluetooth.
To ma taką szerokość, człowieku, że ja nawet się nie spodziewałem, że taka, że ta
<laughs>
Ja, ja ostatnio gdzie...
beczka może...
Sorry, no mów.
Że ja nawet nie wiedziałem, że ta beczka może mieć taką szerokość.
No widzisz.
Ja ostatnio gdzieś oglądałem jakiś film, nie? I tam, nie wiem, chyba jakieś z G T A Prawdziwe Życie, czy coś takiego było.
No, no, no.
Nie wiem, czy to nawet od Kalucha nie było. I ten.
Dobra, no.
I czy są kable bezprzewodowe, nie? <laughs>
Kable bezprzewodowe, no niezłe kable bezprzewodowe.
A, tak, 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 to też to oglądałem.
Ten najnowszy, nie?
Dobra.
No, dokładnie, dokładnie.
To tam w sklepie musiał zapieprzać, bo nie spóźnił się, to na mopie pracował.
Pracował?
Mhm, mhm.
Chociaż pasowało mu to, bo mopa ma na głowie to. <laughs>
A, czyli ten, ściąga włosy, ale te sarny są kozackie, nie? Ja sobie jadę ulicą, nie? A te sarny są trzydzieści metrów nade mną. Masakra.
O, ja bym na niej się zmieściłem dwoma kombajnami normalnie.
To może ty, to może ty, to może ty coś brałeś, że sarny na trzydzieści metrów do góry.
Nie wiem, czy coś brałem. Może coś brałem, nie wiem.
<laughs>
Jeszcze osiem ton, jeszcze osiem ton, bo w ogóle panda, nie?
Takiej odpowiedzi to ja się nie spodziewałem.
Znowu się dusi.
Panda, weź odsuń trochę dalej ten mikrofon albo coś. A przede wszystkim nie dmuchaj, bo...
A ur... Najlep...
<laughs>
Najlepiej urwij ze słuchawek, nie? Jak... Nie wiem, no
A jak możesz dalej wysunąć, to weź trochę dalej wysuń, bo...
Dobra, dobra.
<laughs> Człowieku.
To co, <laughs> to co ja mam tą gnojowicę brać od krów czy od świń w końcu?
no bierz od krów, bo...
Gdzie chcesz, bo jest porówno.
Czy... No... Ale od krów pierw, teraz weź.
A, okej.
Jedną be... Bierz na zmianę, nie? Jedną beczkę tu, jedną beczkę tu.
Aha!
<laughs> Ja mówię, bierz gdzie chcesz, bez porówno, nie? No najpierw od krów, nie? Bierz na zmianę, nie?
Znaczy no, od krów i tak na zmianę, bo jest...
<laughs>
Bo wiesz, i tak będziemy przebijać, bo raczej no teraz już i tak nie będzie gdzie rozlewać, nie? I tak trzeba, no, wybrać.
O, dobra, ja miałem na pryzmę pojechać.
No, także
Przydałaby się ładowarka na tym etapie gospy, bo do ugniata fajnie się ugniata ładowarką bynajmniej mi.
nie ma sprawy, bierzemy kolejny kredyt? Spoko.
No, dobra. <laughs>
Teraz czterysta tysięcy kredytu będzie. A nie.
Ej, młody, jak chcesz, to przestaw sobie tego Maseja, nie się tam wpycha, że...
Tam te węże dały radę, dobra, wie- wie- duża szerokość, bezprzewodowa, wiesz?
Hmm.
A, a. A węże bezprzewodowe, to, to rozumiem.
<laughs>
Nie wierzę, na środku usypał, nie? Zamiast po lewej i po prawej, nie na środku. Kto to taki mądry sypał na ten silos?
Nie, ja się przytuliłem najbardziej do ściany, więc nie wiem o co ci chodzi.
Ty i przytuliłeś się do ściany, już to widzę.
No serio, przytuliłem się. Ja lubię się tulić.
Ej, no ja chyba, że kupiliście inną przyczepę, ale w tamtym roku sypałem na pryzmę i wiem, jak się sypie, jak sypie ta samo zbierająca, nie?
Oj, nie.
Ej, nie no chłopie, tu nie ma w tym John Deere tego.
Czego nie ma?
No, G P S-u.
Jest G P S.
No mi nie pokazuje tych, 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 tych.
Tyk, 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 tyk.
Konrad, weź mi to.
Ja, ja będę mu nic pomagał, na pryzmie pracuję.
Klikasz kontrol C i tam ci pokazuje i powinno pokazać. A jak nie, to pogrzeb sobie w ustawieniach na tym.
O!
I weź tak nie syp przy brzega, nie? Bo potem wysypuje się też. Trochę krótki ten silos kupiłeś, mały, no ale okej.
Znaczy tylko potrafię narzekać, no. Ale no dobrze, dobrze, tak.
No widzowie, ale też możecie wpadać czasami na live, jak robimy, bo fajna seryjka jest na live'ach. Tak swoją drogą.
No, tak, no. Może, może niedługo, może już nie być tylko na live'ach, tak? Może też być na odcinkach.
No właśnie.
Więc, ale to akurat zobaczymy.
Ale póki co tylko na live'ach jest.
Nie no, tak, tak, tak. Tylko Konrad, pamiętaj, zanim wyjedziesz, to wyślij mi P G R-a. Bo na live'ach, żebyśmy coś robili z panem. Nawet.
Nie, nie, nie.
No weź, to co my mamy robić?
Żeby już ogarnął odcinek. No patrz, znowu jękał.
No nie, czy to ja, czy ten słoń, co ty tam mówiłeś.
No to nie, tego.
Wiesz? W moim pokoju.
Chyba, że tak, ale...
Chociaż bardzo możliwe, że to ja.
Ale nie, wyślij ten... Save'ika, bo no...
Ja.
No to potem ty będziesz musiał stawiać.
No ale to...
No tak.
O to mi chodzi, no to raczej jak ciebie nie będzie, to ciężko, żebyś ty stawiał, o to mi chodzi, nie? I potem jak
No dosłownie.
No tak, ale potem u mnie będziemy musieli to samo zrobić, bo nie wiem, czy od ciebie do mnie mi przejdzie save, bo ja mam zawsze problemy z tymi twoimi save'ami.
przejdzie. Przejdzie.
Dobrze, zobaczymy.
I się serię rozwali.
Nie rozwali się sytuacja.
Żeby tak było, no na Zdziechowie żeśmy się bawili, przerzucali się. Znaczy chcieliśmy przerzucać, to właśnie na Zdziechowie coś nie grało.
Jakiś D S O? Nie wiem, mówię co. Nie, nic.
No co, no co? No mów, mów, mów.
Nie, nie będę się wkurzał, bo to już rodzisz w końcu.
Ej, a ty kupiłeś większą samą zbierającą, czy tą co w tamtym, no znaczy wypożyczyłeś?
Tą najmniejszą.
Po co w tamtym roku?
No to ja tak szczerze, ja bym wypożyczał tą samą zbierajkę i potem jak kupił, to tego Pottingerka już chyba, nie?
O chłopie, Pottingerka.
Nie wiem.
No, bo on fajnie by wyglądał do tego ciągnika, który chcemy kupić, nie?
Pierw to będzie trzeba spłacić kredyt, nie? Trzeba poradzić sobie.
No właśnie, pierw to wyspłaćcie kredyt, potem myślcie nad nowymi nabytkami.
No raczej, no jak w planach jak było w tamtym, w przyszłym sezonie kupić e, ciągnik, no by to raczej się to nam nie uda, więc raczej będzie w przyszłym sezonie raczej wątpię, że w ogóle będzie jakiś nabytek nowy.
A to ja wziąłem kredyt czy on? Albo za dwa. Za dwa albo trzy sezony, bo to...
E, więc podejrzewam, że za dwa sezony dopiero jakieś nabytki będą się pojawiać takie grubsze.
O Jezus, tutaj też trzeba tą teksturę wygrać chyba, nie? Czy to...
E, jak,
Na co?
jak,
Nie, to wszędzie działa, na każdym tym, nie?
no jak grałeś sobie na przykład teksturę obornika czy coś takiego, no to wszędzie to będzie ci pokazywać teraz.
Aha, gnojowicy nie wygrywali się, nie, bo taka czarna ta gnojowica, mówię, nie, no to trzeba zmienić.
No właśnie. Bo po kukurydzy tak wygląda.
No właśnie, ciulowo.
No, wygląda ciulowo, bo tak wjeżdżasz i normalnie masz wrażenie, że jest skultywatorowane, ale kurde, no.
Jakby się spaliło, nie? Tylko weź tak, wiesz.
W środku jasne.
No, może być po tym środku.
Tak, tylko sobie ten pomacik ustawię.
Albo przytul się do ściany, przytul.
Dobra, teraz już.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Ale na G P S-ie to idzie robota.
No jeszcze!
Na G P S-ie to idzie robota.
No tak.
No a potem się wysypuje za silos, nie?
Ugniatający musi to ogarnąć.
Później to. Syp.
Szko-, szkoda, że na sąsiadach nie mamy G P S-a, jeszcze ciągnika z G P S-em.
Kurde, <laughs> to stój.
Ja pierdolę.
Ale ci kubeł swe.
Cofać się potrafię, nie? O Jezus. Weź.
Dobra.
O Jezus.
I takim akcentem, kiedy sobie, proszę bardzo, tutaj taką ładną,
Drzwi zawał, nie? Dosłownie, nie? Ja, ja zawał mam.
taką pryzmę.
Ja mam zawał jak młody, nie?
Taki, o, proszę bardzo, takie ładne ujęcie, o. I tak, takim akcentem sobie kończymy ten odcinek, więc oczywiście, jeśli wam się oczywiście odcinek spodobał,
Nie, ja to przesypię, bo to ja piję, ale...
to strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zapraszam również do Konrada, no i również wpadajcie na naszego Discorda. Ja się z wami żegnam, na razie, trzymajcie się i cześć!
Na razie.
Bo...